Na początku sezonu infekcyjnego chciałam zapytać, jakie rozwiązania systemowe są potrzebne, żeby dobrze zarządzać zagrożeniem, jakim wciąż pozostaje COVID dziewiętnaście, ale też inne choroby infekcyjne, które od jesieni do wiosny dają się Polakom we znaki.
Chciałbym przypomnieć, że choroby infekcyjne układu oddechowego to przede wszystkim grypa, którą jako Polacy znamy od stuleci i szczepienia przeciwko grypie w Polsce w populacji seniorów sześćdziesiąt pięć plus to jest około dziesięć procent osób, które się szczepi, a w Holandii sześćdziesiąt procent. Więc apel do Polaków, abyśmy szczególnie w grupach ryzyka, czyli sześćdziesiąt pięć plus, osoby z cukrzycą, osoby z nowotworami, osoby z chorobami sercowo-naczyniowymi, szczepili się przeciwko grypie przede wszystkim. Do tego doszedł nam ostatnimi laty COVID dziewiętnaście. Mamy szczepionkę darmową, więc osoby z grup ryzyka powinny się zaszczepić przeciwko COVID dziewiętnaście. E, oczywiście pneumokoki, krztusiec. I to są choroby, którymi możemy zarządzać poprzez szczepienia, ale również przez leczenie. Zarejestrowano ostatnio nowe leczenie przeciwwirusowe w Unii Europejskiej, COVID dziewiętnaście, znowu dla chorych z grup ryzyka, u których infekcja może być w znakomity sposób spowolniona, zahamowana, zahamowany rozwój powikłań. No to jest dla osób z cukrzycą, z chorobami sercowo-naczyniowymi, z nowotworami często kwestia żyć lub nie żyć. Rozwój COVID dziewiętnaście. Ja już nie powiem o tych powikłaniach długoterminowych, long COVID, gdzie osoby borykają się ze schorzeniami neurologicznymi, depresją i tak dalej. Więc proszę Państwa, no, miło mi powiedzieć, że nowy raport Polski pacjent z chorobą COVID dziewiętnaście, aktualna sytuacja, prognozy na przyszłość, opracowany przez interdyscyplinarne grono ekspertów, a więc zakaźnicy, kardiolodzy, onkolodzy, a przede wszystkim przedstawiciele organizacji pacjentów, takich jak Stowarzyszenie Diabetyków, czyli pacjenci żyjący z cukrzycą, pacjenci nowotworowi, czyli Koalicja Pacjentów Onkologicznych, pacjenci z chorobami sercowo-naczyniowymi. Tu właśnie w tym raporcie kontrybuowali, aby edukować właśnie grono pacjentów, no i oczywiście lekarzy, lekarzy P O Z u, lekarzy specjalistów, że jeżeli pacjent z grup ryzyka ma rozpoznane COVID dziewiętnaście, tak samo znowu wrócę, grypę i tak dalej, no to musi być wdrożone leczenie. I my też apelujemy w tym raporcie o refundację zarejestrowanych leków i refundację szczepionek. Myślę, że ta przykład COVID dziewiętnaście pokazał, że szczepionka darmowa Która jest zalecana, doprowadziła do tego, że sześćdziesiąt procent populacji się zaszczepiło. W przypadku grypy, gdzie jednak jest dopłata do szczepionki, prawdopodobnie zapobiega temu, że, że zaszczepiłoby się więcej osób, bo dla niektórych osób pięćdziesiąt złotych to jest spory wydatek. No i cała ta logistyka, że musi iść do lekarza, poprosić o receptę, iść do apteki, wykupić szczepionkę, wrócić do lekarza, on często jest zaszczepiony w aptece. A więc apelujemy o bezpłatny dostęp do szczepień i do leków przeciwwirusowych, tak jak przecież chcemy, żeby pacjenci leczeni byli skutecznym antybiotykiem w przypadku infekcji bakteryjnej, dla chorych z grup ryzyka, których, dla których choroby infekcyjne układu oddechowego mogą być zagrożeniem życia.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.